AI i sztuczna inteligencja budzą dzisiaj w nas obawy i lęki, które podsycają media, które bazują na tym, że my nie do końca wiemy, jak to działa i wyobrażamy sobie różne straszne scenariusze. Arthur C. Clarke powiedział, że dostatecznie rozwinięta technologia nie będzie odróżnialna od magii. I mam wrażenie, że dzisiaj trochę tak jest, że my nie rozumiejąc, jak działają ta sztuczna inteligencja, te AI, które służą do generatywnego tworzenia jakiegoś kontentu, sprawiają, że my nie czujemy się pewnie. Obawiamy się, czy nie stracimy pracy, obawiamy się o rzeczywistość, o to, jak będzie wyglądał rynek, o to, jak będzie wyglądała nasza przyszłość. I odczarowaniem tej magii jest trochę rzucenie światła. Jeżeli jest jakiś cień, którego się boimy, warto go naświetlić, żebyśmy zobaczyli, że to na przykład jest odbicie jakiegoś przedmiotu. Więc w dzisiejszym materiale chcę Wam pokazać, w jaki sposób sztuczna inteligencja przyjmuje Wasze zapytania i w jaki sposób generuje z nich całkiem fajne, fajne materiały. Więc zapraszam Was do tego uproszczonego modelu, w jaki sposób te algorytmy samouczące się działają na co dzień. Tutaj zapraszam Was. Punktem wejścia naszych dużych modeli językowych, naszej sztucznej inteligencji, którym celem jest generowanie jakiegoś kontentu, jest jakieś okno czy pole, w które wprowadzamy pytania. Pojawiają się teraz coraz popularniejsze interfejsy głosowe, ale one sprowadzają się do tego, że ktoś przepisuje do jakiegoś miejsca nasze potencjalne zapytanie. Każdy z tych algorytmów, każdy z tych sztucznych inteligencji, które mamy dzisiaj w swoim zasięgu, potrzebuje od nas jakiegoś zapytania. Te zapytania nazywane są promptami, czyli takim inicjalnym protokołem, który pozwala wprowadzić w ruch tą całą sztuczną inteligencję. Nieważne, czy korzystacie z czata GPT, z Gemini, z Midjourney czy innych rzeczy, to zawsze na początku pojawia się właśnie taki prompt. Taki prompt, kiedy klikniemy sobie Enter, wprowadzimy taki prompt, jest dzielony na tokeny. I to mogą być tokeny w postaci wyrazów, czasami to mogą być tokeny w postaci pikseli, dźwięków, więc tą informację, którą wprowadzamy do tych interfejsów, jest dzielona na małe, małe kawałeczki, na małe części, na małe klocki, które są potrzebne tym algorytmom, żeby zrozumieć, w cudzysłowie zrozumieć, bo jest to układanie w przestrzeni naszych klocków, naszych słów, fraz, które gdzieś tam wprowadziliśmy. Do tego potrzebny jest taki proces embeddingu, czyli każdy z tych tokenów, każdemu z nich przypisuje się wektor liczby. Więc każdy z takich słów posiada jakąś informację liczbową, która układa go w przestrzeni. Informację liczbową, która ma pokazywać, w jaki sposób na przykład to słowo łączy się z innym, jak jest blisko, jaką ma relację z tokenami, frazami poprzedzającymi i po nich. Więc to pomaga ułożyć się w takiej wirtualnej mapie wieloosiowej wirtualnej mapie i sprawdzić, które są blisko siebie, blisko czego występują. No i każdy z tych tokenów właśnie trzeba sobie skalkulować, trzeba nadać mu taką wartość liczbową, która potem jest przeliczana za pomocą jednej z mechanik, która może być wykorzystana, takiej mechaniki uwagi, attention, czyli wybieramy najważniejsze elementy, najważniejsze klocki naszego zapytania do tego, żeby poświęcić im uwagę. Te algorytmy rozwijane są nie tylko poprzez dodawanie nowych informacji i uczenie na nowych bazach informacji, ale też tworzenie algorytmów, tworzenie swojego rodzaju ścieżek, w jaki sposób na przykład mają pewne rzeczy porównywać, rozumieć, w jaki sposób je rekalkulować. I taki mechanizm uwagi pozwala zoptymalizować pracę takiego algorytmu na naszym zapytaniu, czyli skupiamy się na najważniejszych elementach, moc obliczeniowa jest droga, ale z drugiej strony też te odpowiedzi muszą być szybkie, nie możemy na nie za długo czekać, więc tutaj nasz LLM, nasz AI musi sobie rozłożyć je, wybrać najważniejsze tokeny w naszym zapytaniu i też je sobie wybrać, nadać im pewną istotność i wagę. I tutaj na tym etapie, kiedy mamy taką podstawową informację, przechodzimy do modelu ważonego, czyli te nasze GPT, Gemini, Claude, rekalkulują je jeszcze, mnożą je przez siebie, mnożą przez swoje właśnie wewnętrzne prawidła, nadają im jeszcze wewnętrzną wartość i dlatego niektóre modele lepiej odpowiadają, mają te zdania lepiej poukładane, te odpowiedzi są bardziej wyczerpujące niż inni, no bo właśnie tu jest ta cała magia związana z algorytmami, z nauczeniem ich odpowiedniej sekwencji zachowań, więc tutaj ta rekalkulacja pozwala właśnie ulepszyć potencjalnie informację, którą sobie taki model zgromadził na bazie naszego zapytania. A ta rekalkulacja, mnożenie, analizowanie między sobą tych tokenów ma doprowadzić nas do potencjalnej odpowiedzi. Dostajemy jakąś potencjalną odpowiedź, predykcję, czyli odpowiedzi, które mogą wystąpić w ramach takiego naszego zapytania. Mamy tu trzy propozycje. Kiedy AI przejmie władzę nad światem? I są możliwe, to przykładowo oczywiście przygotowałem te rzeczy, nie wiem, nie i tak, to są przykładowe odpowiedzi, a ten model ważony ma nam wybrać, jaka odpowiedź jest najbardziej prawdopodobna. I uwaga, najbardziej prawdopodobna to oznacza, że ten model nie wie, co jest prawdą, on musi to wywnioskować na bazie informacji, które zebrał, musi to zrobić szybko i musi przekonać nas do tego, że to jest prawda, bo kluczowym zadaniem tego modelu generatywnego będzie stworzenie odpowiedzi, która bardzo przypomina odpowiedź, którą mógłby wygenerować nam potencjalnie człowiek, a to, czy ona jest prawdą, będzie wynikała z wewnętrznych procesów oraz informacji, które właściwie posiada. Więc nie zawsze będzie mówił nam prawdę, albo nie zawsze będzie udzielał odpowiedzi, która zgadza się z rzeczywistością. Ale bardzo często już dzisiaj te nowe modele będą po prostu odpowiadały w tak fajny sposób i w tak naturalny, że będziemy czasem przekonywani do tego, że mimo, że to nie są prawdziwe odpowiedzi, to jednak one rzeczywiście prawdziwymi są, bo wyglądają jak prawdziwe, brzmią i są fajnie poskładane. Na przykład zdania, czy na przykład grafiki, czy na przykład jakieś utwory potencjalnie muzyczne. No i kiedy taki model ważony da nam predykcję na bazie jakiegoś tokenu, zbioru tokenów, no to zaczyna je ubierać w zdania, wyposaża je w informacje, które mogą być nam potrzebne. Zakłada, że jakieś informacje mogą być nam potrzebne i stara się je układać, przystawiać. I tutaj oczywiście mamy ileś takich potencjalnych zachowań, w jaki sposób dokładane są te tokeny. Na początku kiedyś dokładano jeden po drugim, teraz już się analizuje zbiory takich tokenów, które się podkłada jako odpowiedź i dzięki temu one mają większy sens i są dużo, dużo lepsze niż przedtem. Ale pamiętajcie, że te ogólne modele językowe, takie właśnie jak GPT, Claude czy Gemini, będą de facto modelami, które są trochę do wszystkiego i mają bardzo ogólną wiedzę, a pojawiają się już takie modele, które są bardzo specjalistyczne. Na przykład jest model zwany konsensus, który bazuje głównie na badaniach naukowych, zbiera te badania naukowe, je analizuje i odpowiedzi daje już nam zupełnie inne, mniej piękne, mniej ładnie poskładane w formie w takiej płynności zdania, ale dużo bardziej konkretne, bo już ma inny ten model takiej uwagi, inaczej wybiera sobie informacje z dokumentów, które zbiera i inaczej też prezentuje te informacje, jest bardziej specjalistyczny. Więc możemy się spodziewać, że takie specjalistyczne modele będą też powstawały do specjalnych zadań, których byśmy potencjalnie potrzebowali. Więc w skrócie te nasze AI, te sztuczne inteligencje starają się za pomocą klocków zrozumieć, co my chcemy do nich powiedzieć i zaproponować nam odpowiedź, w którą my uwierzymy, bo chcą posługiwać się naszym językiem. I do tego one właściwie się sprowadzają. Tam nie ma żadnej magicznej zdolności, one same z siebie nie robią wielu rzeczy, one czekają na nasze prompty i mają ograniczoną moc obliczeniową, więc nie jest to żadna magia, żadne czary, żadna istota czy byt, które coś sobie tam robi, żyje, czy wydaje mu się, że jest świadomym. Te sztuczne inteligencje nie są świadome, mimo że czasem mogą próbować nas do tego przekonać, no bo właśnie o to w tym chodzi. One mają być przekonywujące dla nas wszystkich. Tu na prostym przykładzie chciałem Wam pokazać, jak ta sztuczna inteligencja działa, jak rozkłada nasz komunikat na części pierwsze, stara się znaleźć odpowiedź, a następnie na bazie tej odpowiedzi dostosować, obudować tę odpowiedź różnymi materiałami. I tu jak w przypadku naszego tutejszego przykładu może być zdanie, to może być treść, ale równie dobrze może być to grafika, wideo, muzyka i inne rzeczy, które jest w stanie składać z potencjalnych tokenów. I czego to nas uczy w kontekście naszej pracy? Czy możemy czuć się zagrożeni?
Najpierw spojrzałbym na sztuczną inteligencję jak na narzędzie. Pamiętajcie, że adaptacja komputerów w firmach zajęła 10 lat, zanim miało to wpływ na gospodarkę. Pewnie w przypadku naszej sztucznej inteligencji zajmie to odrobinę mniej czasu, ale to wcale nie oznacza, że stanie się to rewolucyjnie, szybko, z dnia na dzień ktoś zapali światło i nagle sztuczna inteligencja będzie wszędzie. Absolutnie nie. Są potrzebni ludzie do implementacji tego typu rozwiązania. Ludzie, którzy będą w stanie to skonfigurować, przetestować, nadzorować, modyfikować i administrować tego typu rozwiązaniami. To nie jest tak łatwe jak zadania odtwarzalne typu analiza danych, przeklejanie danych, uporządkowywanie danych. Jeżeli robicie rzeczy odtwórcze, które są powtarzalne, które da się zmapować, to rzeczywiście powinniście pomyśleć o swojej przyszłości, zastanowić się, w jaki sposób możecie wyjść naprzeciw zmianom, które tam występują. Ale jeżeli chcecie być na czele peletonu i chcecie wprowadzać tą zmianę ze sztuczną inteligencją, no to warto się tym interesować, warto koło tego śledzić, kończyć kursy, bo może się okazać, że to będzie wspaniała żyła złota dla Was i okazja do tego, żeby Wasza przyszłość była i malowała się w jeszcze lepszych barwach. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału wideo. Mam nadzieję, że Wam troszeczkę pomogło. Jeżeli macie jakieś pytania albo czegoś nie wyjaśniłem, dajcie znać pod spodem. Jestem ciekaw Waszych pytań, wątpliwości, odpowiedzi, Waszych pomysłów może, w jaki sposób ta sztuczna inteligencja może wpływać na Waszą pracę, gdybyście traktowali jej jako narzędzie, które ma Was wspierać. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego materiału. Oczywiście zapraszam Was do oglądania kolejnych materiałów, które będą pojawiały się na tym kanale. Dziękuję Wam i do zobaczenia. Cześć.